Siemaneczko, witam was widzowie z tej strony Crafty. Dzisiaj wam postaram się pokazać przekozackie crafciory. Mam nadzieję, że się oczywiście wam spodobają. E, I co? Na szybkim wstępie prosimy cię o zostawianie subika na kanale, jeżeli takie filmy ci się podobają. E, I szybki e, tutaj współpraca, e, czyli SkinsMonkey. Strona, gdzie wymienisz swoje skiny. Oto w tym miejscu macie darmowe pięć dolarów z kodzikiem Crafty przy wymianie. Znajdziesz też dużo fajnych craftów, jeżeli poszukujesz. Macie evencik halloweenowy, macie tutaj dużo fajnych minigierek. E, są minigierki od SkinsMonkey, dodatkowe czterdzieści pięć procent bonusu można wygrać, więc naprawdę jest to bardzo dużo przy wpłacie, bo zobaczcie, że z takim bonusem, na przykład przy wpłacie tutaj stu dolarów, no dostaniecie aż czterdzieści pięć dodatkowych i strona nie wlicza ceny naklejek i ceny charmów, właśnie więc te crafty możecie fajnie sobie posnajpić i poszukać jakichś naprawdę przefajnych. A my przechodzimy do filmu, e, ja tu będę wam pokazać crafty i co? Jedziemy. Pierwszy craft, Deagle Mulberry, przekozacki moim zdaniem crafcik i bardzo, ale to bardzo fajnie się po prostu, e, prezentujący. Dobry, dobry, ale to jeszcze raz, dobry tutaj, e, digielek, co by nie mówić. E, kolejny, ten oto gloczek z tymi, e, tutaj czaszeczkami. No powiem wam, że to jest to po prostu bardzo ładnie to razem wygląda. Jeszcze połączenie tego tutaj Glocka, naszego, e, w sumie to nowego, dosyć jak na C S A i tych naklejek przefajnie to razem się prezentuje. Kolejny krawcik Evil Daimo wraz tutaj z naklejkami karnetowymi, e, ta otwarta buzia i dodatkowo ten płomień wychodzący z niej. Fajny krawcik i nie jakiś trudny do, e, zrobienia. Kolejny krawcior, ta oto emeczka wraz tutaj z koloniami Wolf. E, przefajne, bo powiem tak, pasuje, znaczy te Wolfy jak na kolonie nie są jeszcze takie super drogie, ale no, no nie jest też to tani, nie? Nie jest też to tutaj to jakaś tań, ta, ta, tani krawcik po prostu, nie? Kolejna P dwa tysiące, e, plus te oto naklejeczki. E, powiem tak, no wiem, że dużo fanatyków P dwa tysiące nie ma, e, ale no moim zdaniem craft przyjemny, tak naprawdę przyjemny. E, kolejny Galilek Spunik, Spun, jakoś tak się nazywa, Spun, nie pamiętam jaka jest druga część nazwy, wraz tutaj z furiami w hologramie sztokholmowymi, e, co razem w tym połączeniu daje nam naprawdę fajny również, e, zestawik. Kolejny jest ten oto A U G z tutaj Norfami, z P G L Krakowa. No te P G L-ki nie są tanie, nie? Żeby nie było. To też nie jest tani krawcik, ale mocarny, nie? Jak na to patrzę, to to niebieskie połączenie bardzo, ale to bardzo, e, fajnie razem się prezentuje. Ten oto kałaszek wraz tutaj ze, e, smoczkami, e, z naklejek tutaj z gierki, e, również dobre, również dobre połączenie, tylko że też nie takie super najtańsze. Dzisiaj takie, te, te crafty nie są w sumie tanie, żeby też nie było, dzisiaj troszkę droższe. E, U S P, Masterclass, tutaj naklejeczka też z globalami. E, po prostu powiem tak, no ficik idealny, nie? No, aż by się chciał zaśpiewać Patrz na fit, jak to śpiewał, e, Wielki Piwko nie można. Bardzo dobrze to moim zdaniem razem wygląda. E, I na koniec A W P Onitaji wraz tutaj z Holo, Holo K O. No Te naklejki K O, nie wiem, jak się to dobrze wymawia, jakoś tak. E, Przefajnie to razem się tutaj prezentuje i jak dla mnie mocarny krawciarz, więc no, to by dzisiaj było, widzowie, tyle. Mam nadzieję, że crafty wam się spodobały, strzelcie subika i życzę miłego dnia, trzymajcie się, cześć, cześć.